Wejdźmy do garderoby eleganckiej damy i sprawdźmy, co nosiła w latach 1905-1925. Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką. Jestem rekonstruktorką. Piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję książki godne polecenia. I mamy damę z Londynu, Heather Firebank. Pomijam milczenie mój angielski. Kolejna z książek wydana przez Victoria and Albert Museum, którzy tą kolekcję wzięli i przygarnęli. Cóż ja mogę Wam opowiedzieć o tej książce? Trochę tu jest o życiu owej lady, trochę o miejscach, w których robiła zakupy, trochę o wczesnych zwyczajach zakupowych. Bardzo dużo rzeczy pokazanych z jej garderoby. Tam gdzieś nawet pod koniec była mapka sklepów, które ona odwiedzała oczywiście w Londynie. I z takich ciekawszych rzeczy, ale większość musicie tak sami odkryć. Spójrzcie na to zdjęcie i na suknię, którą ona ma. A teraz spójrzcie na tą suknię. Ma to same zdobienie guziczkowe, ale to jest zupełnie inny stanik. I moi drodzy, wynika to z faktu, że w XIX wieku bardzo, ale to bardzo popularnym rozwiązaniem było, że suknie jedwabne, głównie jedwabne, miały dwa staniki. Jeden balowy, jeden bardziej, nazwijmy to, dzienny. On na ogół był, jako że suknie jedwabne, to wizytowy, ewentualnie wieczorowy, bo wieczorowe czasem też miały długie rękawy. Więc podejrzewam, że właśnie tu zaszło takie, że ona miała zamówioną tą sukienkę z dwoma różnymi, z dwiema górami. A z jeszcze jednej rzeczy, momento, rysunek, zdjęcie i suknia. Wiecie co, kocham takie rzeczy. Znaczy one się rzadko zdarzają, żeby kobieta była jednocześnie na zdjęciu i była suknia zachowana, lub był rysunek sukni i suknia jest zachowana, ale także jest i zdjęcie kobiety, i rysunek projektu, i sama suknia. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz. Przynajmniej według mnie.
Kolejna z ciekawostek to są suknie i bluzka z firmy Mascot. Zwróćcie uwagę na podwójny rząd guziczków. Ta sama firma. Podwójny rząd guziczków. Jakby tego było mało. Bluzka, podwójny rząd guziczków. Podejrzewam, że mieli kogoś, kto te guziczki machał hurtowo. Powiedzcie mi, obciąganie takiej ilości to jednak trochę trwa i spróbujcie sami. Z bardzo dobrymi ilustracjami. Tu macie ciekawostkę. To jest mapa sklepów, w których ona robiła zakupy. Londyńskich sklepów oczywiście. Generalnie tu jest więcej takich smaczków i ja Wam tę książkę bardzo polecam.